Te, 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 to miejsce, w którym jestem, wynika z tego, że poszedłem według własnej intuicji i swoją własną drogą, choć wiele osób mówiło, że, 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 że mi się nie uda. Też byłem nieco prześladowany w szkole, ludzie wykorzystywali to, że jestem wrażliwy i że tak łatwo mnie wzruszyć. Ale yy, dziś filmem LARP mogę im przekazać pewną wiadomość i się z tym skonfrontować, bo wielu konfrontacji w swoim życiu uniknąłem. Ktoś chciał, ktoś, ktoś mi robił krzywdę, ja po prostu się chowałem albo obśmiewałem tą sytuację. Wiecie, byłem takim klasowym, klasowym pajacykiem, taki, takim wesołkiem.
Takim wesołkiem.
Dalej nim jestem i, i aktorstwo też jest pewnego rodzaju pancerzem na życie, z którym sobie nie do końca zawsze mogę poradzić. A, ale właśnie do wszystkich tych, którzy życzyli mi źle i chcieli mi zrobić krzywdę. Ja dziś jestem na tym wspaniałym festiwalu w Gdyni i mam bardzo czuły film w konkursie głównym, który wam podarowywuję. Trzymajcie się i życzę wam wszystkiego najlepszego. I odpuszczam to wszystko.
No to